No cześć akwaryści i akwarystki oczywiście. <clears throat> Witam AkwaMelon T V z tej strony po długiej przerwie. Nie będę oszukiwał, z braku czasu po prostu to nagrywanie trochę siadło, ale postaram się to naprawić. Wiadomo z jakich powodów teraz większość z nas ma trochę więcej czasu. Niestety ten pieruński wirus pogmatwał życie wielu, wielu ludziom na całym świecie, w Europie, Polsce tak samo. No i, i z tego względu mam trochę więcej czasu. Trzeba jednak siedzieć w domu i też wam, że tak powiem, radzę siedzieć w domu, żebyśmy wspólnie tego wariata pokonali, ale no nie o tym teraz chciałem rozmawiać. Mała aktualizacja po tej długiej przerwie chyba się należy trochę. <clears throat> Trochę się tu zmieniło. Jak pewnie widzicie, zmiany na minus, jeżeli chodzi o rośliny. No nie oszukujmy się. Nie miałem czasu nagrywać, nie miałem czasu też odpowiednio zająć się tym zbiornikiem. Padły trochę podmianki. Nie były, nie były, że tak powiem, systematyczne. Co za tym idzie, no troszkę się tam w wodzie parametry pogubiły, potegowały, no i niestety glon zjadł praktycznie całkowicie hydro, hydrokotylę moją kochaną, która, która robiła tutaj, że tak powiem, robotę. Wi-, wizualnie robiła robotę w tym akwarium. No, zostały tam małe, małe, że tak powiem, sadzonki, które tam gdzieniegdzie jeszcze wsadziłem. Wczoraj robiłem podmianę, no ryby już mi tam wykopały, widzę dwie sadzonki pływają koło filtra u góry. Wy tego nie widzicie na filmie, bo to akwarium jest dosyć szerokie, trochę bardziej w prawo to jest. <clears throat> No ale postaram się dojść do ładu z tymi roślinami. Może ja kupię jakąś nową roślinę i tam muszę jeszcze poczyścić yy, mikrozoria, bo tam yy, parę liści jest, jest tam widać nawet na filmie, że jest zarażonych. Ona rośnie, rośnie mikrozorium bardzo dobrze, z tych wszystkich yy, rozgałęzień się rozrasta. No ale niestety nie, nie, nie oszczędził, że tak powiem, tak samo yy, ten glon tych roślin. Anubias ten wysoki tam yy, daje sobie radę. Wyciąłem tam dwa liście, które były bardzo zaglonione. Tam na, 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 na pierwszym planie, znaczy na pierwszym planie, po środku tam widać kolejny liść. <clears throat> Dwa dni temu się pokazał, już się zaczyna rozwijać.
<clears throat> Więc, więc ta roślina się w miarę trzyma dobrze, co chwilę, co, co, co trzy tygodnie gdzieś wychodzi nowy liść, więc jest ok. Żabienica na środku po prawej też, znaczy na środku, troszkę po prawej też jest, też jest porośnięta glonem. Będę musiał wyciąć te takie najbardziej zniszczone yy, liście. Odnowię ją, więc, więc, więc powinienem dać sobie radę z tym, zobaczymy. Mam nadzieję, że teraz już podmianki będą tydzień w tydzień i wszystko dojdzie do ładu. A co u ryb? Co u ryb, bo to chyba u nas najbardziej, że tak powiem, ważny temat. Przynajmniej u mnie, nie, nie, ja nie, nie, nie zwracam uwagi tak bardzo na rośliny, nie przywiązuję do nich wagi. Większość, część akwarystów jest też podobnego zdania do mnie, najważniejsze ryby. No i tak, może zaczniemy tak, że po wczorajszej podmiance tutaj kamienie i, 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 i z, no, z przodu planu były wszystkie odkryte. Było wszystko ładnie wyczyszczone i w ciągu jednej nocy po prostu zrobił się taki dym, że, że te kamienie są tu, o teraz widzimy, ziemiojad sobie tu zasypuje, tu też są kamienie, to jest wszystko zasypane. A dlaczego? No bo chyba poczuły wiosnę. <laughs> Poczuły wiosnę. Yy, tak mniej może żartując, to po prostu część ryb, szczególnie pielęgnicowate, <clears throat> po dużej podmianie wody, czyli czystej, może trochę chłodniejszej, instynktownie próbują coś tam podejść do tarła, zbudować jakieś gniazdo, coś pokombinować. No i tak się też stało w tym akwarium. Nie tak dawno. Zobaczcie, jakie one są już duże. Od ostatniego filmu bodajże tam nawet trochę wcześniej, nie te ostatnie, co były młode, Cryptogyros spilurus, ale troszkę wcześniejsze. Jest na filmie, jakie one były małe te ryby. W ciągu czterech miesięcy naprawdę podrosły tak, że, że są prawie wielkości tego, tej łupiny orzecha kokosowego, co go tro, trochę tutaj widać po prawej. O. A na tamtych filmach były, nie wiem, połowę mniejsze od tego kokosa, albo nawet jeszcze mniej. Jeszcze mniejsze niż ten kokos. <clears throat> Więc ryby dorosły, a co za tym idzie, dobrały się w pary. No i tak, zaczynając tak po lewej stronie, widzimy właśnie, o teraz tam jest przy tym anubiasie jest para skalarów. One się dobrały w pary, samiec, samica właśnie to jest ta żółta. Samiec z widocznym garbem tłuszczowym, widać różnicę. Ten większy. One podeszły już dwa razy, dotarła niestety po dwóch dniach, ikra była zjadana. Nie zaobserwowałem, czy to jakaś pielęgnica inna zjadła, czy po prostu one się dopiero uczą i, i z tego stresu, z paniki zjadły to. No ale składają ikrę właśnie na tych liściach i teraz widzę już kolejny raz czyszczą te liście cały dzień dzisiaj. Więc ta para skalarów tam pewnie coś znowu wykombinuje.
Cryptoheros spilurus, czyli ten wielki szefo tam po lewej. Z samicą, te co mieli młode nie tak dawno. No to u nich też wszystko w porządku. Cały czas zajmują tamten teren akwarium. Że tak powiem, tam znowu dzisiaj, znaczy dzisiaj, no cały czas tam coś kombinują. Nie wiem, czy znowu niedługo podej- nie podejdą czasem do tarła, bo od ostatniego tarła to już trzy miesiące minęły. Dodam, że z maluchów nie odławiałem, pozostawiłem, że tak powiem, wszystko naturze i około pięciu sztuk się ostało w tym akwarium. <clears throat> Dopóki, dopóki trzymały się, że tak powiem, rodziców i rodzice się nim zajmowali, to było wszystko w porządku. Widzieliście na filmikach, tam pływało z trzydzieści, nawet jak nie więcej sztuk. No, im były większe, im bardziej dorosłe, to odpływały od rodziców. No i, no i obserwowałem. Znaczy udało mi się. Czasami zaobserwowałem niestety, że ziemiojady, szczególnie dwu, dwa samce, co są takie dosyć większe. Jeden jest tutaj na samym środku akwarium, widzimy go, a drugi gdzieś się schował. No to one trochę poganiały sobie za tymi maluchami, więc, więc był żywy pokarm, że tak powiem, w ich jadłospisie. Dlatego tylko pięć sztuk. Postanowiłem, że nie będę odławiał na razie. Nie miałem czasu po prostu zająć się akwarium mniejszym przedszkole, że tak powiem, żeby dla nich powstało. Nie miałem czasu. No i tak to natura sobie sama rozwiązała. <clears throat> Meeka, meeka, że tak powiem, tutaj na przodzie też mniej więcej teraz na środku jest jedna para, jest samiec i samica. Tak mi się wydaje, mam ich sześć sztuk, tak mi się wydaje, że powstały trzy pary. Trzy pary, tak się zdarzyło, że były trzech samców i trzy samice. I wszyscy, wszystkie, że tak powiem, osobniki się dobrały, bo zaczynają pływać razem. No ten wariat, co on tu go tak pogonił. Pani Bocja pogoniła sobie mekę. Dobra. No, więc to jest jedna para. Naprawdę, po tej podmiance wszystkie ryby zaczęły jakoś wariować i, i pływać w parach, więc dlatego to zaobserwowałem dosyć wyraźnie. Prystelki, malutkie prystelki widzicie też na środku, no one cały czas się trzymają razem. <clears throat> Samiec i samica. Nic im nie ma, są od początku ze mną. Yy, myrnae, tutaj widać samca, bo one się chowają. To jest chyba jeden z samców, ten żółty taki. No ten, co tam teraz tak troszkę wartko, że tak powiem, popłynął. No to u nich też jest jakaś walka. Też wydaje mi się, że samiec z jedną samicą się, się dobrał, reszta się tam kotłuje. To jest chyba ten drugi samotny samiec. Ale na pewno jedna para jest. Ganiają siebie tak, jakby też coś próbowały tam ogarnąć, że tak powiem, tarliskowo.
I, i, i ten... No i też u nich się coś tam dzieje w tym kierunku. Po prawej stronie, nie wiem, nie widzicie, jest druga para skalarów. Hmm, jeszcze trochę, jeszcze, jeszcze, o. One są po prawej stronie, nie wchodzą raczej w wojny z tamtymi, chyba że się gdzieś w środku spotkają, no to czasami samce się pogonią. Więc tam też jest para, one, one miały też jedno tarło, oczywiście na tamtych liściach Anubiasa, co, co, co tamta para też niestety się nie udało, zostały zjedzona ikra po, została zjedzona ikra po jednym, dwóch dniach. No ale one też się dobrały, więc, więc skalary mam też dobrane. <clears throat> Z tego jestem zadowolony, że, że w miarę się to dobrało, bo to nie jest taka prosta sprawa, żeby się ryby dobrały same. Czasami nie mają wyboru wrzucić samca i samicę, no to jakoś tam ze sobą ten, ale najlepiej dobierać ryby z gromadki, ale to już w innym osobnym filmie. Jak wpadłem ostatnio na pomysł, że taki nagram i pod, o tym pogadam, <clears throat> poopowiadam. No i tak, jedynie, jedynie u ziemiojadów, jedynie u moich guianacar kochanych nie mogę, nie zaobserwowałem, że tak powiem, jakiegoś doboru w par. W pary. Żyją jak rodzina. One oczywiście najwięcej przekopują ten, to akwarium. Yy, tą gałązkę, że tak powiem, pokażę, może uda się palcem. O, tą tu cienką gałązkę z tego miejsca, ona była bardzo tam po lewej stronie, to wczoraj tam samica targała. Po prostu jest w stanie chycić taką gałąź. No to on w wodzie to jest lekkie, no ale chyci to w pyski i próbuje przenieść to gdzie indziej. To wszystko teraz znowu tutaj piasek się wydobywa z dna, no bo tam też jeden, jedna, nie wiem, samica chyba kombinuje coś tam pod tym korzeniem. Z tej strony jeszcze nigdy nie kopały, więc, więc nie wiem, czy nie buduje jakiegoś gniazda, bo naprawdę w ciągu jednej nocy to było strasznie wszystko tutaj rozkopane, te wszystkie góry tutaj, że tak powiem, to, to wszystko jest usypane przez guianacary. <clears throat> Trochę przez meki, ale najczęściej to ziemiojady właśnie tam kombinują, ale jako tako nie, nie, nie widzę, nie widzę, że tak powiem, jakiegoś doboru w pary. Żyją sobie całą rodziną i, i tak to wygląda. Jest tylko małe jakieś, jakieś zwarcia czasami samców. <clears throat> Przepraszam. Są dwa samce, one są teraz schowane w środkowej części. Nie wiem, czy zobaczycie. Jeden, jednemu wystaje łeb. O, teraz może wypłynie ten największy, bo już się tu pojawia, nie wiem. Siedzą, tak jakby, tak jakby ze sobą walczyły. Czasami się chycą za pyski. Wydaje mi się, że walczą właśnie o tamten teren, o tamtą grotę w tym, w tym, w tym korzeniu. Że może będą się dobierać w parę z samicą i coś kombinować.
No, ten tutaj kopie, chociaż nie wiem, czy to nie jest ten trzeci samiec. Pokaż głowę. No tak, wy, chyba to jest samiec, ten co tutaj wcześniej sypał piaskiem, tego co widać po prawej. Widać lekki taki, taki tłuszczowy garb. Tym najłatwiej odróżnić pielęgnicę. I, i tak samo właśnie guianacary od samic. Samice są, o widzimy, po lewej są dwie samice, mają łagodne to czoło, łagodne przejście, taki łuk. Tak jak u samicy skalara jest łagodniejsze to przejście, no to tak samo u, u guianacar idzie to rozróżnić. <clears throat> Ogólnie są samice mniejsze, więc, więc w guianacar też pra-, prawdopodobnie mam trzy samice i trzech samców i, i może one się w końcu dobiorą w pary. Ale na razie, że tak powiem, tylko one nie, nie potrafią jakoś się dobrać. No i to by było na tyle. No, są jeszcze gdzieś oczywiście, jest druga gdzieś bocja. Bocje oczywiście żyją sobie, nic im nie ma. Mam dwa zb-, dwa zbio-, z-, zbrojniki niebieskie, już dosyć duże, też im nic nie ma. Przed chwilą, przed chwilą je tutaj widziałem, gdzieś na pewno są schowane. I, i, i ogólnie jest wszystko ok. <clears throat> Ale teraz tak, jedna sprawa. Jednego, że tak powiem, mieszkańca nie ma. Nie ma jednego mieszkańca i, i właśnie to będzie tematem obiecanego mojego konkursu. Konkurs, który miał być na sto subów. Mam już teraz bodajże sto pięćdziesiąt siedem widzów. Bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście. I obiecałem, że będzie po stu subach jakiś konkurs. W poprzednich filmach też o tym przypominałem. No i będzie. <clears throat> Nagroda. Nagroda jakoś może nie będzie powalająca na kolana, ale z racji, że mój kanał jest dosyć drobniutki, malutki, nie ma, nie ma jeszcze was dużo i tak dalej. No to tyle, na ile może jakiś młody akwarysta się skusi poświęcić czas, żeby uczestniczyć. No ale nagrodą będzie, myślę, bon. Bon to, tak jest moim zdaniem najłatwiej, tak to przemyślałem. Bon do któregoś sklepu internetowego, oczywiście akwarystycznego, o wartości pięćdziesiąt złotych. Yy, po prostu zwycięzca będzie mógł sobie, nie wiem, albo mi wyśle, zobaczymy jeszcze jak to będzie, albo mi wyśle listę zakupów, albo po prostu jakoś dogadam się ze sklepem, że ten i ten, yy, że tak powiem, jegomość na, na podanie danego jakiegoś hasła czy rabatu, kodu rabatowego będzie mógł zrobić zakupy w tym sklepie za pięćdziesiąt złotych. Sklep jeszcze oczywiście wybiorę, bo się tam Rozglądnę, mam tam swoje typy, jest tam kilka dosyć takich sklepów z dosyć szeroką ofertą. No i myślę, że, że jakiś akwarysta młody najbardziej może, chociaż ktoś starszy, bardziej doświadczony, czy że tak powiem z zamożniejszym portfelem też nie pogardzi może bonem takim pięćdziesięciozłotowym. Można kupić jakąś karmę dosyć lepszą, dosyć dobrą, jakąś chemię do akwarium, może coś. Więc, więc taki skromna nagroda będzie. I nagroda właśnie będzie dla tego, który pierwszy na podany adres, który się za chwilę pojawi na ekranie, <clears throat> na podany adres wyślę odpowiedź. I odpowiedź właśnie na pytanie, kogo brakuje. Kogo brakuje w, w tym akwarium? Jedna, że tak powiem, ryba. No, nie ma, nie ma, to nie będzie jakoś wielka podpowiedź, ale jednej ryby tu nie ma. Od września to akwarium ma już wrzesień, październik, listopad, rzec, siedem miesięcy. Był od samego początku i niedawno się, że tak powiem, wypisał z tego akwarium. I kto to taki? Kto mi napisze? Można się tego dowiedzieć z poprzednich filmów, było go widać, było nawet o nim mówione, więc to nie jest jakiś bardzo trudny konkurs, ale trzeba trochę pooglądać moje filmy, pośledzić. szesnaście minut, siedemnaście, dobra, to już nie będę przedłużać. Na ten podany adres czekam na, na odpowiedzi. No tym razem kto pierwszy, ten lepszy. To trzymajcie się do następnego filmu. AkwaMelon T V pozdrawia, cześć.